Hej, siema wszystkim w kolejnym odcinku The Forest i jak widzicie lub nie, zaczynamy od początku, jako że niestety lub stety wyszedł nowy update, e, który uszkadza poprzednie save'y z poprzednich aktualizacji, więc niestety musimy grać od nowa, ale to nie szkodzi, to nie szkodzi, ponieważ nie zdążyliśmy ostatnio zrobić zbyt dużo, a w tym momencie znalazłem super fajne miejsce i super pomysł, nawet nie wiedziałem, szczerze mówiąc, że tak się da, na zbudowanie naszego domku. E, więc jak widzicie, jesteśmy tutaj oczywiście e, przy takim wielkim zbiorniku wodnym, który znacie z ostatnich odcinków. E, tam mamy oczywiście tą małą wioskę kanibali. I słuchajcie, oczywiście e, sytuacja wygląda tak. Ostatnio mieliśmy, czekajcie, niech ja to znajdę, oczywiście też, jak widzicie oczywiście, tle, za dużo razy powtarzam, oczywiście, cholera jasna. <laughs> Em, widzicie tutaj już, jak nowy update działa. E, pierwsza rzecz to jest oczywiście, kurwa znowu oczywiście, nieważne. Pierwsza rzecz y, jest to fakt animacji otwierania tej książeczki, co jest fajnym szczegółem, szczegółem, ale bardzo fajnym. W szczegółach zawsze tkwi, e, tkwi zajebistość. I tak, ostatnio zbudowaliśmy małą kabinę, a w tym momencie chciałem zrobić taką wielką kabinę. I patrzcie, jakie tutaj, tutaj jest fajna opcja, nie wiedziałem, że tak się da. Jeżeli zrobimy sobie ją gdzieś nad wodą, to nam się stworzy taka, jak widzicie, takie tutaj um, belki. Ja bym sobie chciał zrobić to gdzieś nad wodą, tylko niech ja znajdę fajniejsze miejsce, o mniej więcej tutaj, czekajcie. O, mniej więcej tak. No i potrzebujemy do tego sto trzech, um, no, drzew. Znaczy może nie drzew, tylko wiecie. A, zapomniałem, jak to się nazywa. W ostatnim odcinku też nie pamiętałem. Przeszkadzasz mi, krzaku. I dalej nie pamiętam. No normalnie nie pamiętam, ale okej. Wiecie, o co mi chodzi, o, o te pnie. Więc będziemy je szukać, znaczy będziemy je tnąć przy okazji, szukając też rzeczy, której podpowiedzieliście mi w poprzednim odcinku, czyli będziemy szukali, słuchajcie, um, skorupy żółwia. Poczekajcie, może ja już w międzyczasie zacznę coś robić, na przykład tutaj sobie stworzę małe ognisko. E, Okej, gdzieś tutaj. Powiedzmy, że było fajnie tak przed wejściem. Czy... No nie, no deszcz! No dobra. Okej, zbierzmy sobie oczywiście trochę tych podstawowych rzeczy, które są nam potrzebne do ogniska. I ogólnie chciałbym wam też powiedzieć, że w końcu udało mi się naprawić, um, naprawić tą grę.
Pod względem tego, jak działa. E, czyli już nie powinno być żadnych przycinek, żadnych lagów i tak dalej. Okazało się, że to wszystko powodował mój firewall, który z jakiegoś powodu e, miał jakiś problem z tą grą. No i ewidentnie nie podobało mu się to, że ta gra sobie chodzi. No i stwierdził, że będzie sobie ją przycinać. Oczywiście firewall w tym momencie jest wyłączony. Wszystko działa bardzo, bardzo fajnie, tak jak powinno. E, czekajcie, patyczek. Nie potrzebuję tych rzeczy jeszcze. Gdzie ja to postawiłem tutaj? Okej, potrzebuję jeszcze tutaj trzech kamieni. Tylko gdzie są kamienie, słuchajcie? No, są dosyć podobne do tych kamieni, których ja podnieść nie mogę i ciężko czasami sprawdzić, który mogę podnieść, a który nie. Na razie się tutaj będę żywił grzybami, bo widzę, że grzybów tutaj mam w cholerę dużo i jeszcze więcej. O, tu jest kolejny. No to kurczę, nie można nawet jeszcze specjalnie polować na jakieś króliki. Też słuchajcie, widziałem, tutaj jest jakieś chyba nowe, e, nowe zwierzątko do upolowania. Tak zauważyłem. O, jest, jest kamień. E, I to... To nie wiem, co to był, czy to był jakiś, kurde, borsuk, czy jakiś... Czy coś takiego. Wow. O nie, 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 idź stąd, idź, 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 idź. Nie! A kysz, nie chcę się z wami bić. Sio! Kurwa. Idź, idź, sio. Kysz! Idź, szatanie. Idź. Mam toporek. Nie zawaham się go użyć, cofaj się, dobrze. Krok w tył. Krok w tył. No. Bardzo ładnie. Grzeczne kanibale. No cholera jasna, gdzie tu są kamienie? Czy ja trafiłem na jakieś bezkamienne miejsce? O, jest jeden, jeszcze jeden. O, tutaj. No kurczę, teraz znalazłem magicznie, nie wiem, o co chodzi. Dobra. Mamy wszystkie kamienie, wszystko jest pięknie, teraz potrzebujemy w cholerę drewna, także to będzie nas na, nasz na pewno w tym momencie cel. Um, wiecie co, ja tutaj sobie chciał, gdzieś chciał stworzyć um, taki mały jeszcze obóz. Znaczy obóz, e, takie sobie małe coś. E, totalnie pierdółkowate, jak na przykład to. E, które będzie mi potrzebne tylko i wyłącznie do tego, żebym ja miał tutaj oznaczenie, gdzie jest mój dom. Gdzie jest mój obóz. E, więc tak, potrzebujemy liści, potrzebujemy patyków. To się oczywiście da jak najbardziej załatwić. Zaraz sobie stworzymy. Liście, liście mamy pod dostatkiem, gorzej będzie z patykami. O, jest jeden patyk. Wspaniale. Okej, liści już mamy pod dostatkiem. Teraz zbieramy tylko jeszcze patyki. I będziemy mieć ten... E, tą jakąś pierdółkowatą tam rzecz, która nam tylko oznaczy. O. Ej, czekajcie, ja to znam, to ten, to, to w Bear Gryllsie było.
Um, aloes. Ja widzę, o, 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 a nie, to jest króliczek, ale myślałem, że już to jest nowe zwierzątko. Króliczka też bym mógł upolować w sumie, nie wiem, czemu tego nie zrobiłem, dobra. Patyki! Patyki. Dawać patyki. Okej, jeszcze trzy. Jeden patyk. Drugi patyk, trzeci. O nie no! O jeden patyk za dużo, ja pierdzielę. Dobra, czekajcie. Tutaj go podstawię. Dobra. I jeszcze ten jeden patyk, który tam leżał. No kurczę, że akurat mu się musiało miejsce skończyć na te patyki, no. Co za frajer. Okej, zniszczymy tutaj coś. O, jest patyk. No i wspaniale. Okej, ja sobie tutaj dam ten patyk i słuchajcie, muszę znowu otworzyć mojemu psu. Wybaczcie. Chodź psie. Wybaczcie znowu za to, ale chyba już się zdążyliście przyzwyczaić. No tak, tak się okazuje, że ja zwykle w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach nagrywam wieczorem. Um, dobra. Więc mamy już chyba oznaczony taki nasz obóz, tak? Jest tutaj i powinienem mieć oznaczenie takiego domku nad nim, jak się trochę oddalę, prawda? Gro? Albo i nie. Albo i nie. To dziwne trochę. Powinno być. No nic, dobra. Kurczę, no. Boję się, że tutaj nie trafię znowu, a chciałem poszukać tego żółwia, żeby mieć jego skorupę. Bo w sumie nie wiem, czy ja dokończyłem oczywiście, e, że tutaj mamy, mamy, mamy e, zbieracz wody i potrzebne jest do tego cztery patyki i jedna e, ta skorupa od żółwia. I nie będę musiał mieć garnka, chociaż trochę się napiję, bo już jest trochę problem z wodą. Tak, tak, wypluj. Dobrze, dobrze. O, a ten kamień mogę wziąć? Dziwne. Kurczę, no. Poszedłem go szukać, tylko nie wiem, czy ja tutaj trafię z powrotem. A żółwie to bardziej nad morzem, nie? Um. Dobra, wierzę w swe umiejętności i wierzę, że znajdę to miejsce. W sumie to morze jest bardzo blisko, więc nie powinienem mieć problemu. O, no come on, no morze jest już tutaj, to nie powinno być problemu. Dobra, zajebiście. W takim razie w poszukiwaniu żółwia. W poszukiwaniu żółwia. Co to kurwa jest? Co jest? Co to jest?
Jakiś kurwa orzeł? Co to było? Nie wiem, dobra, pozbierajmy sobie parę tutaj rzeczy, które jeszcze... Jezus Maria, myślałem, że ten orzeł <laughs> mnie atakuje, a taka mewa. Czy to jakiś rekin w ogóle? Okej, powybierajmy sobie stąd wszystko, oczywiście, póki jesteśmy. Psztryk. Czy ja na piasku wolniej chodzę, czy mi się tylko wydaje? Co tu się stało, przyjacielu? Dlaczego umarłeś? Nie. <laughs> Patrzcie, co by się z głową dzieje, widzieliście to? <laughs> Nie. O Jezus Maria, co to jest? <laughs> What the fuck? Dobra, nieważne, nie będę się bawił biednym, martwym rekinem. Okej. Ja tutaj sobie będę otwierał te walizki. Przy okazji będę wypatrywał tych żółwi. To tu też mamy, patrzcie, krzyż. Ja sobie do niego podszedłem ostatnio, przez przypadek. I wziąłem tutaj to zdjęcie, które pokazywało um, tamtą łódkę. I tą datę osiemdziesiątego drugiego roku jakąś, więc coś tam się chyba złego stało, skoro tutaj krzyż jest. Um, Okej. Jest, są żółwie! Są żółwie! Dzień dobry. Wow! To wyglądało trochę niefajnie. <laughs> No ale cóż, no. Twoja skorupa, przyjacielu, nie pójdzie na marne. O. Mord... O, znikło. Byłem mordercą i już nim nie jestem, bo znikła krew. Dobra, czy to są wszystkie tutaj już bagaże? Nie jestem pewien, ale dobra, słuchajcie. Ja wracam do mojego tutaj domku. Z uwagi na to, że kończy mi się już wytrzymałość. Przydałoby się coś upolować i coś zjeść. Bo zbyt dużo to ja nie zrobię z takim małym e, punktem wytrzymałości. Punktem. Z taką małą wytrzymałością obecnie. Dobra. Czy są jakieś króliki? Będziemy polować na króliki. O ile jakiegoś znajdę. Nie, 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 ja się nie chcę z wami bić, nie jesteś królikiem. Chociaż z tego, co mi pisaliście też, to mięso kanibali podobno ja mogę jeść i nic mi się nie stanie. Tylko że no, może niekoniecznie chciałbym zaczynać mojego po prostu dnia od jedzenia mięsa ludzkiego. Co to jest? Aha, to chyba są części samolotu. No i zajebiście, już się zgubiłem. O! No i znalazłem garnek! Jak mi nie jest potrzebny, znalazłem garnek i znalazłem latarkę też, słuchajcie. Zajebiście!
O kurde, ile tu jest rzeczy, patrzcie, wszystko zbieramy. To jest to miejsce, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, czyli takie, takie śpiwory, gdzie właśnie znalazłem ten garnek ostatnio. No i mam garnek, mam kurde, teraz jeszcze to z tego żółwia, ale kurde, zgubiłem swój obóz. Eee, ja kurwa wiedziałem, że tak będzie, cholera jasna, zawsze to samo. Eee, króliczek! Obiedzie mój! Gdzie jesteś? Króliczek. Króliczek! Giń! Dobra. Mamy obiad. O, no i mamy naszą osadę piękną, wspaniale, dobra. Trochę się tutaj wiatr zbiera. Ja się cieszę, że w końcu znalazłem coś do żarcia, więc od razu sobie odpalimy nasze ognicho. Zapalaj. Okej, damy sobie naszego króliczka. Gdzie on jest? Tutaj. Płoń, przyjacielu. I teraz tak, no potrzebowaliśmy, potrzebowalibyśmy teraz, kurde, zbudować sobie to nasze piękne cacko, nie? No tylko, że potrzebuję w cholerę drewna. A nie mam wytrzymałości. Więc niech on sobie to zje. Znaczy niech to się najpierw upiecze. Czekajcie, ja sobie jeszcze spróbuję to zrobić. Tylko gdzie by to tu postawić? Powiedzmy, że postawimy to sobie gdzieś... E, gdzieś... Um, no gdzieś tu na przykład, tak? I czterech patyków nam brakuje. Nie, nie miałeś tego robić, no. Chciałem, żebyś to zjadł. Dobra. Jeden patyk. Nie krzycz tam. Drugi patyk, trzeci patyk. Okej. No i chyba mamy już teraz na zbieranie wody, tak? I teraz sporo... What the fuck, myślałem, że tu... Jest tam ten kanibal! Paszą won cholero jedna, idź! Kysz! To jest moje obozowisko, ty masz tam swoje po drugiej stronie. Ja tutaj wytoczę granicę między nami, chuliganie. Najeźdźca, kurde, cholerny. Dobra, słuchajcie, ja mam ten garnek, gdzie on jest? Tu jest. Sporo was mi mówiło, że nie da się gotować wody w garnku, więc ja wam, kurde, to pokażę, że się, kurde, da. Psztryk, psztryk i patrzcie, i woda się gotuje. Widzicie? Czyli bierzemy sobie stąd wodę. No wydupiej, powiedziałem ino roz. Chcesz w ryj? Chcesz w ryj? Hmm, co tu się dziwnego dzieje z teksturami w tych drzewach, ale to nieważne. Pójdziesz mi stąd! Dwójka już przyszła, kurczę, co to ma być? No patrzcie co... No co? Łe! Wydupiej! Wydupiej.
Hmm? Na co się patrzysz? Bronić granicy! Bronić granicy! Jeszcze Polska nie zginęła. A! Wydup! Wydupiej, wydupiej. Kurczę, on mi mocno jebnął za pół H P, patrzcie. Wow, wow, ja się palę. Nie, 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 do wody! Spokojnie, wszystko jest pod kontrolą, totalnie. Coś mi tutaj się drzewa zbugo... Idź mnie stąd. Idź mnie stąd. Bo twój ryj zawiśnie na moim obozie. O, zęby. <laughs> Mam twoje zęby, gnoju. I co ty na to? Ten też miał zęby? Granica obroniona. Wspaniale. Dobra. E, I co, mam tą wodę i teraz sobie ją mogę wypić. No i patrzcie. Psztryk! I woda jest. No i co mi tutaj piszecie, że się nie da? I sobie teraz widzicie, to będzie tutaj siedziało ten garnek. Znaczy siedział garnek, no stał na tym ognisku i kiedy będę chciał, to mogę sobie ogarnąć. Tylko czy ja mogę ten garnek teraz wziąć? Przestań wkładać te liście. No i, i super. No to ja sobie tutaj trochę pobiję drzewa. Jeszcze na sam koniec. Żeby chociaż troszeczkę tego domku zacząć. Ja cały czas... Cały czas mi się wydaje, że słyszę tych kanibali gdzieś tutaj. Dobra. Lecisz. Psztrik. Okay, jeden. Dwa. Dwie tylko mogę. Okej, wiecie co? Mi się wydaje, że ten domek, znaczy budowanie tego domku, ja sobie zrobię między tym a następnym odcinkiem, no bo ja sobie doskonale zdaję sprawę, że e, zbieranie stu trzech, znaczy w tym momencie to już mniej, dziewięćdziesięciu dziewięciu tych e, kłód, drzew, to jest chyba to słowo, którego zapomniałem. O, mogę wziąć garnek, patrzcie, zajebiście. E, jest trochę czasochłonne i nie może być trochę nudne do oglądania, także... E, Także myślę, że sobie to zrobię poza odcinkiem. Chyba że chcecie to zobaczyć na odcinku, piszcie co myślicie. E, Ja się jak najbardziej dostosuję. Zrobimy sobie jeszcze tutaj może taki jeden... Jeden taki... Jedno drzewo. Dobra, nie spadło na mnie.
I zaraz sobie jeszcze sprawdzimy, czy są może jakieś fajne rzeczy jeszcze do zbudowania. Wydaje mi się, że już tak nie bardzo. Ten, to z tym żółwiem, znaczy z tym żółwiem, z tym, wiecie, zbieraniem wody było dla mnie nowością, ale bardzo fajną. Ale kurczę, no teraz skoro mam i garnek, i ten pojemnik na zbieranie wody, no to kurczę, jestem ustawiony, jeżeli chodzi o wodę. Teraz tylko jeszcze jakbym, jakby się dało zrobić jakąś taką... jakąś taką zagrodę czy coś, żebym mógł sobie zwierzątka łapać, a chyba jest coś takiego nawet. E, poczekajcie. O, Animal Trap. Tylko ja nie wiem, jak to działa do końca. Mamy tutaj coś fajnego jeszcze może. Możemy sobie jeszcze porobić sporo rzeczy. Ale... Ale myślę, że to sobie już ogarniemy w następnym odcinku. Także słuchajcie, tutaj idę... Idę spać do mojego tutaj zapasowego mieszkanka. Ehm, no. Także to się z wami pożegnam. Dzięki wielkie za uwagę. Jeżeli macie jakieś propozycje, rady, cokolwiek odnośnie The Forest, to śmiało piszcie, ja jak najbardziej wszystko czytam. I... No i, i, i po prostu tyle. Jakby chcia-, chciałem, żebyście wiedzieli, że ja tą grę dalej poznaję, nie znam wszystkich tutaj rzeczy, właściwie wiem o tej grze bardzo mało, to co kiedyś widziałem na YouTubie i, i właśnie z rad, które od was otrzymuję, więc y, jak najbardziej, tak jak mówiłem, wasze rady są bardzo mile widziane, na pewno mi się przydadzą. Więc jeszcze raz dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku The Forest. Trzymajcie się i na razie.
Let's try to make it right. Don't wanna start a fight. And we're so sorry if we give you all a little fright. We're not so scary if you see us in the daylight. You'll be so happy just as long as you survive the night.